Ludzie nic nie widzieli, rzekł zdyszanym głosem Danwelt. Nic. Poczty są na przedzie, nie widać ich, odparł Lewe. Słuchajcie, będzie powód do nowej skargi. Rozgłosim, że mazowieccy rycerze napadli na nas i zabili nam towarzysza. Podniesiem krzyk, aż go w Malborgu usłyszą, że nawet na gości książę nasadza morderców. Słuchajcie, należy mówić, iż Janusz nie tylko nie chciał wysłuchać naszych skarg na Juranda, ale kazał zamordować skarżyciela. De Forcy przewrócił się tymczasem w ostatniej konwulsji na wznak i leżał nieruchomy, z krwawą pianą na ustach i z przerażeniem w martwych już szeroko otwartych oczach. Brat Rotgier popatrzył na niego i rzekł: Uważcie, pobożni bracia, jako Bóg karze sam zamiar zdrady. Cośmy uczynili, uczyniliśmy dla dobra zakonu, odrzekł Gottfried. Chwała tym. Lecz przerwał, bo w tej samej chwili z tyłu za nimi na zakręcie śnieżnej drogi ukazał się jakiś jeździec, który pędził, co koń wyskoczy. Ujrzawszy go Hugo de Danwelt zawołał prędko: Ktokolwiek ten człowiek jest, musi zginąć. A de Lewe, który lubo najstarszy między braćmi miał wzrok nadzwyczaj bystry, rzekł: Poznaję go, to ów giermek, który Tura toporem zabił. Tak, jest, to on. Pochowaj noże, aby się nie spłoszył, mówił Danwelt. Ja znów pierwszy uderzę, wy za mną. Tymczasem Czech dojechał i o 10 lub 8 kroków zaparł konia w śnieg. Dojrzał trupa w kałuży krwi, konia bez jeźdźca i zdumienie odbiło się mu na twarzy, ale trwało to tylko przez jedno mgnienie oka. Po chwili zwrócił się do braci, tak jakby nic nie widział, i rzekł: Czołem, mężni rycerze. Poznaliśmy cię, odpowiedział zbliżając się zwolna Danwelt. Masz li co do nas? Wysłał mnie rycerz Zbyszko z Bogdańca, za którym kopie noszę, a który od tura na łowach pobit sam nie mógł ku wam. Czego chce od nas twój pan? Za to, żeście niesłusznie Juranda ze Spychowa oskarżyli z ujmą dla jego rycerskiej czci. Pan mój każe wam powiedzieć, i żeście nie jako prawi rycerze czynili, ale jako psi szczekali, a któren by był krzyw o te słowa, tego pozywa na walkę pieszą alibo konną, aż do ostatniego tchu, do której stanie, gdzie mu wskażecie, gdy tylko za łaską i zmiłowaniem Bożym dzisiejsza krzypota go popuści. Powiedz panu swemu, że rycerze zakonni obelgi cierpliwie dla imienia Zbawiciela znoszą, zaś do walki bez osobliwego pozwoleństwa mistrza albo wielkiego marszałka stanąć nie mogą, o które to pozwoleństwo jednakże będziem do Malborga pisali.
Czech znów spojrzał na trupa pana de Fursy, albowiem do niego to głównie był posłany. Zbyszko wiedział już przecie, że zakonnicy do pojedynków nie stają, zasłyszawszy jednak, że był między nimi rycerz świecki, jego szczególnie chciał pozwać, sądząc, że tym sobie ujmie i zjedna Juranda. Tymczasem rycerz ów leżał oto teraz zarżnięty jak wół między czterema krzyżakami. Czech nie zrozumiał wprawdzie, co zaszło, ale ponieważ był od dziecka ze wszelkimi niebezpieczeństwy oswojon, więc zwietrzył jakieś niebezpieczeństwo. Zdziwiło go to też i to, że Danwelt, mówiąc z nim, zbliżał się coraz bardziej ku niemu, inni zaś poczęli zjeżdżać na boki, jakby go chcieli nieznacznie okrążyć. Z tych powodów począł się mieć na baczności, zwłaszcza że nie miał przy sobie broni, bo jej w pośpiechu wziąć nie zdążył. A Danwelt tymczasem był już tuż i mówił dalej. Obiecałem twemu panu balsam gojący, więc źle mi się za uczynność wypłaca. Zwykła to zresztą u Polaków rzecz, ale że ciężko jest pobić i wkrótce przed Bogiem może stanąć, więc powiedz mu... Tu wsparł lewą dłoń na ramieniu Czecha. Więc powiedz mu, że ja od jak odpowiadam. I w tej samej chwili błysnął nożem przy gardle Giermka. Lecz nim zdołał pchnąć Czech, który już od dawna śledził jego ruchy, chwycił go swymi żelaznymi rękoma za prawicę, wygiął ją, zakręcił, aż chrupnęły stawy i kości i dopiero usłyszawszy okropny ryk bólu, wspiął konia i pomknął jak strzała, zanim inni zdołali mu zastąpić. Bracia Rotgier i Gottfried poczęli go gonić, ale wnet wrócili przerażeni strasznym krzykiem Danwelta. Delewe podtrzymywał go za ramiona, on zaś z twarzą bladą i zarazem zsiniałą krzyczał tak, że aż pocztowi jadący przy wozach znacznie na przedzie wstrzymali konie. Co wam jest? Pytali bracia. Lecz Delewe kazał im jechać co sił sprowadzić wóz, albowiem Danwelt widocznie nie mógł się na kulbace utrzymać. Po chwili zimny pot okrył mu czoło i zemdlał. Po sprowadzeniu wozu ułożono go na słomie i ruszono ku granicy. Delewe pilił, albowiem rozumiał, że po tym, co zaszło, nie można czasu tracić nawet dla opatrunku Danwelta. Siadłszy przy nim na wozie, wycierał od czasu do czasu śniegiem jego twarz, ale nie mógł przywrócić mu przytomności. Dopiero w pobliżu granicy Danwelt otworzył oczy i począł obzierać się jakby ze zdziwieniem dookoła. Jak wam jest? Spytał Lewe. Nie czuję bólu, ale nie czuję i ręki, odrzekł Danwelt. Bo wam już zdrętwiała, dlatego i ból minął. W ciepłej izbie wróci, tymczasem podziękujcie Bogu i za chwilę ulgi. A Rotgier i Gottfried zbliżyli się zaraz do wozu. Stało się nieszczęście, rzekł pierwszy. Co teraz będzie?
Powiemy, odparł słabym głosem Danwelt, że Giermek zamordował de Fursiego. Nowa ich zbrodnia i winowajca wiadomy, dodał Rotgier.